Zakłady przemysłu metalowego Huta Warszawa odegrały kluczową rolę w rozwoju przemysłu ciężkiego w Polsce. Założone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku były jednym z najważniejszych zakładów hutniczych w kraju, specjalizującym się w produkcji stali i wyrobów hutniczych. Ich produkty znajdowały zastosowanie w różnych branżach, od budownictwa po przemysł motoryzacyjny i maszynowy. Huta Warszawa miała ogromny wpływ na rozwój gospodarczy regionu oraz kraju jako całości. Jej istnienie zapewniało stabilność zatrudnienia dla tysięcy pracowników, a także generowało znaczne dochody podatkowe dla lokalnych i krajowych budżetów. Ponadto poprzez swoje inwestycje w nowoczesne technologie i procesy produkcyjne przyczyniała się do podnoszenia efektywności i konkurencyjności polskiego przemysłu metalurgicznego. Historia Huty Warszawa to także historia adaptacji do zmieniających się warunków rynkowych i politycznych. Przez lata przeszła przez różne okresy transformacji, dostosowywując się do nowych wyzwań i możliwości. Mimo że w późniejszych latach zmagano się z konkurencją międzynarodową oraz problemami związanymi z modernizacją i optymalizacją, Huta nadal pozostawała kluczowym graczem na polskim rynku metalurgicznym. Dzięki swej działalności Huta Warszawa przyczyniła się nie tylko do wzrostu gospodarczego, ale także do rozbudowy infrastruktury kraju oraz podnoszenia jego potencjału produkcyjnego. Sta- jej historia stanowi ważną część dziedzictwa przemysłowego Polski. Natomiast sama huta upadła na skutek problemów finansowych wynikających z transformacji ustrojowej i została przemianowana na ArcelorMittal Warszawa. Polbank E F G był polskim bankiem komercyjnym, który powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pod nazwą Europejski Fundusz Gospodarczy. W dwa tysiące czwartym roku został przekształcony w bank komercyjny i zmienił nazwę na Polski Bank Przedsiębiorczości. Ostatecznie w dwa tysiące jedenastym został przejęty przez grupę Cyprus Popular Bank i przemianowany na Polbank E F G. Bank oferował szeroki zakres usług bankowych dla klientów indywidualnych, firm oraz instytucji. Jego oferta obejmowała między innymi rachunki bankowe, kredyty hipoteczne, karty kredytowe, produkty oszczędnościowe oraz usługi dla przedsiębiorstw, takie jak finansowanie inwestycji czy obsługa płatności. Polbank E F G był aktywny na polskim rynku bankowym przez wiele lat, ale w dwa tysiące czternastym roku w ramach ochrony przed całkowitym bankructwem bank został sprzedany spółce Raiffeisen Bank International. W wyniku tej transakcji bank został połączony z innymi spółkami należącymi do R B I w Polsce, co doprowadziło do powstania nowej instytucji pod nazwą Raiffeisen Polbank. Stocznia Gdańska to jedno z najbardziej znanych i symbolicznych miejsc w historii Polski oraz globalnej sceny politycznej i społecznej. Znajdująca się nad Mołtawą w Gdańsku stocznia, założona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, odegrała kluczową rolę w historii ruchu Solidarności oraz transformacji politycznej Polski w latach osiemdziesiątych. W swojej długiej historii Stocznia Gdańska była miejscem licznych wydarzeń i prac, które kształtowały losy zarówno Polski, jak i Europy.
W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku stała się symbolem oporu przeciwko reżimowi komunistycznemu. Strajki, demonstracje i walka o prawa pracowników Stoczni Gdańskiej przyczyniły się do narodzin Solidarności, czyli pierwszego niezależnego związku zawodowego w krajach bloku wschodniego. Najbardziej znanym wydarzeniem w historii Stoczni Gdańskiej jest sierpniowy strajk w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, który doprowadził do podpisania porozumień gdańskich pomiędzy komunistycznymi władzami a przedstawicielami strajkujących. Porozumienia te przyniosły szereg ustępstw dla pracowników stoczni, ale również otworzyły drogę do powstania Solidarności jako masowego ruchu społecznego. Po transformacji ustrojowej w Polsce na początku lat dziewięćdziesiątych Stocznia Gdańska znalazła się w okresie trudności restrukturyzacji. Pomimo jej usilnych prób przekształcenia się w przedsiębiorstwo komercyjne, stocznia zmagała się z problemami finansowymi i zmniejszeniem zamówień. A w dwa tysiące ósmym roku w wyniku kryzysu gospodarczego i problemów strukturalnych Stocznia Gdańska zbankrutowała. Jednakże mimo bankructwa Stocznia Gdańska nadal pozostaje ważnym symbolem polskiej historii i walki o wolność. Jej dziedzictwo jest pielęgnowane i upamiętniane jako miejsce, które odegrało kluczową rolę w walce o prawa człowieka i demokrację w Europie Wschodniej. Daewoo Polska to oddział południowo-koreańskiej korporacji Daewoo, która prowadziła działalność w Polsce od lat dziewięćdziesiątych do początku dwudziestego pierwszego wieku. Przedsiębiorstwo Daewoo było zaangażowane w różne sektory gospodarki, w tym między innymi w motoryzację, elektronikę oraz przemysł ciężki i budownictwo. Jednym z najbardziej znaczących obszarów działalności Daewoo Polska był przemysł motoryzacyjny. Południowo-koreański koncern był właścicielem zakładów produkcyjnych w Polsce, w którym montowano samochody osobowe, w tym popularne modele takie jak Daewoo Tico, Daewoo Lanos, Daewoo Matiz oraz Daewoo Nubira. Produkcja samochodów Daewoo cieszyła się w Polsce sporym zainteresowaniem, zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym. Poza motoryzacją Daewoo było aktywne również w innych sektorach gospodarki. W swojej ofercie posiadało produkty elektroniczne, sprzęt A G D oraz maszyny przemysłowe. Daewoo Polska był ważnym graczem na rynku polskim, a jego produkty cieszyły się uznaniem wśród klientów. Niestety na początku dwudziestego pierwszego wieku Daewoo znalazło się w kryzysie finansowym, który doprowadził do bankructwa korporacji. Bankructwo koncernu miało również konsekwencje dla oddziałów firmy na całym świecie, w tym również dla Daewoo Polska. W rezultacie działalność przedsiębiorstwa w Polsce została zakończona, a jego zakłady produkcyjne przeszły pod kontrolę innych podmiotów lub zostały zamknięte. Mimo że Daewoo Polska już nie istnieje, to pozostawiło swój ślad w historii gospodarczej Polski jako ważny gracz na rynku motoryzacyjnym i elektronicznym. Produkty marki Daewoo wciąż mogą być spotykane na polskich drogach oraz w gospodarstwach domowych, przypominając o roli, jaką firma odgrywała na krajowym rynku. Optimus S A to polska firma działająca w branży elektronicznej, specjalizująca się w produkcji i dystrybucji sprzętu komputerowego oraz akcesoriów elektronicznych. Przedsiębiorstwo było aktywne na polskim rynku od wielu lat i odgrywało istotną rolę w sektorze technologicznym w Polsce.
Firma Optimus oferowała szeroki zakres produktów, w tym laptopy, komputery stacjonarne, tablety, monitory, drukarki, akcesoria komputerowe oraz oprogramowanie. Jej produkty były dostępne w różnych przedziałach cenowych, co pozwalało na zaspokojenie potrzeb zarówno klientów indywidualnych, jak i biznesowych. Firma cieszyła się uznaniem klientów dzięki wysokiej jakości swoich produktów oraz profesjonalnej obsłudze klienta. Przedsiębiorstwo stawiało również na innowacyjność i dostosowywanie się do zmieniających trendów technologicznych, co pozwoliło im na utrzymanie konkurencyjnej pozycji na rynku. Niestety, pomimo długiego stażu i ugruntowanej pozycji, Optimus S A w pewnym momencie zbankrutowało. Przyczyny bankructwa mogą być różnorodne i mogą obejmować czynniki zewnętrzne, takie jak zmiany w branży czy trudności finansowe. Jednakże upadek firmy był z pewnością istotnym wydarzeniem na polskim rynku elektroniki i zostawił swoje ślady w historii sektora technologicznego w Polsce. GetBack to polskie przedsiębiorstwo z sektoru finansowego, które było jednym z największych w Polsce na rynku windykacji należności. Firma została założona w dwa tysiące dwunastym roku i specjalizowała się w odzyskiwaniu długów od osób fizycznych oraz firm. Początkowo GetBack odnosił sukcesy i szybko rozwijał swoją działalność, stając się jednym z kluczowych graczy na rynku windykacji. Firma prowadziła agresywną politykę akwizycji portfeli wierzytelności, co przyczyniło się do szybkiego wzrostu jej wartości na giełdzie oraz zainteresowania inwestorów. Jednakże w dwa tysiące osiemnastym roku GetBack znalazł się w centrum skandalu finansowego, kiedy to pojawiły się podejrzenia o nieprawidłowościach w działalności spółki, w tym fałszowaniu dokumentów finansowych i nadużywaniu pozycji rynkowej. Te doniesienia spowodowały gwałtowny spadek wartości akcji GetBack oraz wybuch kryzysu zaufania inwestorów. W wyniku tego skandalu finansowego GetBack ogłosił upadłość, co było jednym z największych bankructw w historii polskiego rynku finansowego. Upadek giganta miał znaczące konsekwencje dla polskiego sektora finansowego, powodując straty finansowe dla wielu inwestorów i wzbudzając wątpliwości co do nadzoru i regulacji rynku finansowego w Polsce. Historia GetBack jest przykładem na to, jak szybki wzrost i brak należytego nadzoru mogą prowadzić do katastrofalnych skutków dla inwestorów oraz całego sektora finansowego. Jest to także przypomnienie o konieczności zachowania ostrożności i rzetelnego zarządzania rynkiem w działalności finansowej. Amber Gold to firma inwestycyjna, która działała na polskim rynku od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dwunastego roku. Choć jej oficjalnym celem było inwestowanie w surowce naturalne, takie jak złoto i srebro, to szybko stała się przedmiotem szerokiej uwagi i kontrowersji. Firma obiecywała swoim klientom wysokie stopy zwrotu z inwestycji w złoto i inne kruszce, co przyciągnęło tysiące inwestorów. Promowana była jako bezpieczna i dochodowa forma lokowania kapitału. Jednakże w dwa tysiące dwunastym roku Amber Gold zbankrutowało, pozostawiając swoich klientów z ogromnymi stratami finansowymi. Skandal związany z upadkiem Amber Gold stał się jednym z największych oszustw finansowych w historii Polski. Okazało się, że firma działała na zasadzie schematu piramidy finansowej, w którym nowo zdobyte środki były używane do wypłacenia zysków wcześniejszym inwestorom, zamiast na rzeczywiste inwestycje. W bankructwie Amber Gold tysiące ludzi straciło swoje oszczędności, co wywołało falę protestów i kontrowersji. A sama sprawa Amber Gold stała się symbolem niedostatecznego nadzoru nad firmami inwestycyjnymi i konieczności większej ostrożności w podejmowaniu decyzji inwestycyjnych.
Upadek Amber Gold miał również dalsze konsekwencje dla polskiego systemu finansowego, prowokując debatę na temat regulacji rynku inwestycyjnego oraz potrzeby zwiększenia ochrony dla inwestorów. Jest to również przypomnienie o ryzyku związanym z inwestycjami oraz o konieczności dokładnego zbadania firm i produktów finansowych przed podjęciem decyzji inwestycyjnych.
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.